W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Ty powiedziałeś te słowa i Twoje wezwanie jest aktualne. Bądźcie doskonali, jak doskonały jest Wasz Ojciec Niebieski. Ty zachęcasz nas, abyśmy byli świętymi. Wielu naszych braci i sióstr na przestrzeni wieków istnienia Twojego Kościoła odpowiedziała na to wezwanie. Podjęli je całym swoim życiem. Stali się naszymi świętymi i błogosławionymi, w których Ty, Panie, jesteś uwielbiony. Oni są dla nas inspiracją, przykładem i wsparciem. Panie Jezu, nasz Zbawicielu, Ty z wysokości Twego krzyża przekazałeś nam Maryję za matkę. Dziękujemy za dar Matki Niepokalanej, która jest królową wszystkich świętych. Wielkim czcicielem Niepokalanej był ojciec Stanisław Papczyński. Razem z Maryją w duchu pieśni Magnificat chcemy dziękować za dar świętego Ojca Stanisława. Módlmy się. Wszechmogący Boże, chcemy kroczyć drogą świętości jak ojciec Stanisław Papczyński. Umocnij naszą wiarę, nadzieję i miłość, abyśmy przez postępowanie w duchu ewangelicznych błogosławieństw zasłużyli na udział w życiu wiecznym razem z Maryją i wszystkimi świętymi. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Wdzięczni Bogu za wszystkie dobrodziejstwa chcemy wołać: dzięki, o Panie, składamy dzięki. Panie Jezu, dziękujemy za Twój święty Kościół, do którego nas włączyłeś przez sakrament Chrztu Świętego. Dzięki, o Panie, składamy dzięki. Panie Jezu, dziękujemy za dar wiary, nadziei i miłości. Dzięki, o Panie, składamy dzięki. Panie Jezu, dziękujemy za Twoją Matkę, którą nam przekazałeś na Golgocie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki. Panie Jezu, dziękujemy za wszystkich świętych, w których Ty sam jesteś uwielbiony. Dzięki, o Panie, składamy dzięki. Panie Jezu, dziękujemy za dar życia Ojca Stanisława Papczyńskiego. Dzięki, o Panie, składamy dzięki. Panie Jezu, w chwili ciszy każdy z nas chce podziękować za wszystkie otrzymane łaski.
Dzięki, o Panie, składamy dzięki. Panie Jezu, Ty powiedziałeś, proście, a otrzymacie. Dlatego z wielką ufnością i miłością przez wstawiennictwo Twej niepokalanej Matki i świętego Ojca Stanisława zanosimy do Ciebie nasze pokorne prośby, wołając: niech Ojciec Stanisław wstawia się za nami. Módlmy się za Kościół, aby wszystkim wierzącym przypominał o powołaniu do świętości i w nim ich wspierał. Niech Ojciec Stanisław wstawia się za nami. Módlmy się za zgromadzenie księży Marianów, by trwało wiernie w charyzmacie swojego założyciela, świętego Ojca Stanisława Papczyńskiego. Niech Ojciec Stanisław wstawia się za nami. Módlmy się o nowe powołania do zakonu Marianów, by przez jego dzieła wzrastała cześć Maryi Niepokalanej i miłość do Kościoła Chrystusowego. Niech Ojciec Stanisław wstawia się za nami. Módlmy się za wszystkie parafie, gdzie pracują Marianie, aby korzystając z posługi Zgromadzenia Marianów, szczęśliwie pielgrzymowały do Ojczyzny Niebieskiej. Niech Ojciec Stanisław wstawia się za nami. Módlmy się za nas samych, byśmy jak święci i błogosławieni kochali Matkę Najświętszą i Kościół Chrystusowy. Niech Ojciec Stanisław wstawia się za nami. Módlmy się teraz koronką dziesięciu cnót ewangelicznych. Ta modlitwa przypomina mariańską regułę zakonną. Była ona i nadal jest wezwaniem do kształtowania w sercu postaw duchowych, czyli cnót, przez które stajemy się podobni do Najświętszej Maryi Dziewicy i dlatego mili Bogu jak ona. Bóg kocha swoich świętych i ma w nich upodobanie, bo są piękni na duszy i w całym swoim postępowaniu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Najczystsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najroztropniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najpokorniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najwierniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najposłuszniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najpobożniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najuboższa, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najcierpliwsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najmiłosierniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najboleśniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Poczęciu Twoim, Panno, niepokalanaś była, módl się za nami do Boga Ojca, któregoś Syna porodziła. Módlmy się. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewdzianej śmierci Chrystusa zachowałeś ją od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Modlitwa za rodziny. Boże, Stwórco i Miłośniku życia, któryś powołał świętego Stanisława Papczyńskiego, aby zaświadczył o Twojej miłości objawionej w niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Obdarz nasze rodziny głębią Twojej miłości, otwartością na życie i wzajemnym szacunkiem. Niech chrześcijańskie rodziny staną się znakiem Twojej bliskości wobec każdego człowieka, aby przez ich świadectwo poznali Ciebie także wszyscy ci, którzy są daleko i nie mają nadziei. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niepokalane poczęcie Maryi Dziewicy niech nam będzie zbawieniem i obroną.